Cześć wszystkim, jestem Mateusz i dzisiaj pokażę Wam pierwszą część roślinnej dostawy, która już jakiś czas temu do mnie przyleciała. Zacznijmy od wszystkiego innego niż hoje, czyli monster, filodendronów oraz anturiów. Hoje pojawią się dopiero w czwartkowym filmie. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy te wszystkie rośliny, które tutaj mam, te kolekcjonerskie okazy pojawią się w sprzedaży, to tak, będą one w sprzedaży wysyłkowej na Allegro. Linki oczywiście zamieszczę Wam w opisie. Aukcje powinny się pojawić w czwartek o godzinie 19. Mówię powinny, dlatego że zostaną one na tą godzinę ustawioną, jednakże Allegro ma aż 60 minut na aktywację tych aukcji, ale zazwyczaj już po 2 minutach wszystko widać. No, zazwyczaj, czasami może trochę dłużej to zająć. Zacznijmy od Philodendrona Ring of Fire. Mam tutaj całą, można powiedzieć, paletkę, część roślin wybrałem, bo wszystkie gatunki, jakie tutaj mam, to będą dostępne, a tylko niektóre rośliny powybierałem, bo ich jest troszkę więcej jeszcze. Jeżeli zastanawiacie się, w jakich doniczkach, no to to jest typowa 5,5 cm z Holandii. To jest z prawej strony mojej prawej, czyli z waszej lewej strony typowa szóstka z Holandii. A to jest doniczka, w jakiej ja będę sprzedawał, czyli ona ma coś około 5 cm. Więc Philodendron Ring of Fire udało mi się importować w naprawdę fajnej cenie, w takim malutkim rozmiarze. Jeżeli chodzi o tego philodendrona, to naprawdę on ma zjawiskowe liście, które mogą osiągać nawet 60 cm długości i 30 cm na szerokość. Wtedy będą takie charakterystyczne ząbki, jak w philodendronie Narrow, można powiedzieć, czy Caramel Marble. Młode liście będą miały te przebarwienia od beżowego przez pomarańcz aż do ognistej czerwieni. Będzie je naprawdę pięknie później widać. Szczególnie to jest piękne, jak ten philodendron już ma taką dorosłą formę i nagle zaczyna się rozwijać prawie cały czerwony liść. Ale na razie są dostępne w małym rozmiarze. Później te przebarwienia raczej będą zielenieć i to będzie taki zielony od jasnego aż do ciemnego. Dlatego ten philodendron jest tak wyjątkowy i niezwykły. Jeżeli chodzi o to, czyją krzyżówką jest ten philodendron, to mówi się, że on jest krzyżówką Philodendrona tortum i Philodendrona wendlandii. Także spójrzcie jeszcze raz na tego pięknego maluszka. I jeszcze taka jedna uwaga, wszystkie rośliny, które ja sprzedaję, one są już ukorzenione w mchu. Może nie widać tych korzeni na zewnątrz, ale one są naprawdę już mocno rozbudowane. Szczególnie jeżeli zwrócimy uwagę, jakiej wielkości jest ta roślina, na przykład względem mojej ręki. Także Takie doniczki na razie dla nich są wystarczające, a później można je przesadzać. Minimum 9 cm, tak, coś koło tego. No a później 12 i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że te filodendrony nawet szybko rosną. Chciałbym Wam teraz pokazać kolejną roślinę, czyli Monstera Epipremnoides. Jest ona taką fajną monsterą, trochę podobną do Monstera Adansonii, ale ma stanowczo większe liście. Pochodzi ona z Kostaryki, gdzie w naturze może osiągać długość liści nawet pół metra, a grubość tych łodyg około 2 do 3 cm nawet. Jeżeli chodzi o doniczkę, w jakiej ona jest sprzedawana, to to jest coś między 9 a 10 cm. Tutaj przygotowałem dla Was porównanie z doniczką typową 12 cm z Holandii, a to jest doniczka typowa dziewiątka. Także możecie sobie porównać, jak to wygląda. No to jest 12. Także to jest wszystko coś pomiędzy. Tak jak wspominałem, te liście mogą osiągać naprawdę duże rozmiary i posiadają oczywiście charakterystyczne wcięcia oraz tutaj nawet wcięcia wewnątrz już tych liści. Spójrzcie, jaka piękna jest ta roślinka. Zobaczmy, może jeszcze jakiś inny tutaj egzemplarz Wam pokażę. O, ten ma również bardzo ładnego liścia. Oczywiście, jeżeli chodzi o tą roślinę konkretnie Monstera Esqueleto, bo również można ją nazwać Esqueleto, to będą dostępne konkretne egzemplarze. Także ta roślina, co będzie na aukcji, tą roślinę później będziecie dostawać. O. Oczywiście tak samo jak wszystkie inne rośliny, ta też jest ukorzeniona w mchu. Doniczki nie będę wyciągał, dlatego że nawet mocno w niej siedzi ta roślina. Ale zobaczymy, czy możecie dostrzec, jak jest mocno ukorzeniona. Kolejną rośliną, z której jestem naprawdę bardzo zadowolony, jest to Anthurium. Tak jak widzicie, jest ono też w doniczce około 5 cm, jednakże mchu jest sporo mniej w tej doniczce. Jest ono naprawdę mocno ukorzenione. To Anthurium dorasta do niebotycznych rozmiarów i stąd też jest jego nazwa Big Bill. A Bill dlatego, że właściciel tutaj Silver Chrome Gardens, musiałem to już przeczytać, bo troszeczkę łamaniec tutaj by wyszedł. Silver Chrome Gardens właśnie nazywał się Bill i to on skrzyżował Anthurium cubense oraz Anthurium pendulifolium.
Jednakże gdzieś również znalazłem informację, że mogło to nie być Anthurium cubense, tylko inna forma Anthurium plowmanii, jakaś taka troszeczkę zmutowana, jednakże sam Bill nie jest tego pewien. Spójrzcie tutaj, jak wygląda cała paletka tego Anthurium. Mają one naprawdę takie grube, troszeczkę skórzaste liście. I jeżeli uda mi się znaleźć, wkleić, to pokażę Wam, jak może wyglądać dorosła forma tego Anthurium, bo jest ono naprawdę nieziemskie. Teraz chciałbym przedstawić Wam Philodendrona Joepii, który jest w troszeczkę większej doniczce niż te piątki. Prawdopodobnie to są szóstki. Poczekajcie chwilę. O, to jest na przykład szóstka z Holandii. Ma on naprawdę charakterystyczne ulistnienie. Na początku jest tak troszeczkę szerszy, jako forma dorosła, później zwęża się liść mocno. Jest taka charakterystyczna łezka na samym końcu. Może to już tak być trochę widać tutaj. Tutaj teraz zobaczcie sobie całą paletkę, jak wygląda. Niestety ten filodendron potrzebuje już wyższej wilgotności powietrza, lepszego oświetlenia. Można by powiedzieć, że takich warunków terrariowych potrzebuje lub jakby kto woli szklarniowych, czy ktoś ma na przykład tunel foliowy u siebie, witrynę, to na pewno ten filodendron tam powinien się odnaleźć. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, że udało mi się go importować. Jak możecie zauważyć, każda roślina jest inna, niektóre posiadają tam drobne uszkodzenia importowe, ale wszystkie nowe liście, które powinny na ta roślina wypuszczać, będą już na pewno piękne. Ostatnią rośliną, którą dla Was tutaj przygotowałem, jest Anthurium vittarifolium. Będzie ona dostępna w dwóch rozmiarach. Jest to roślina pochodząca z południowoamerykańskich lasów deszczowych, gdzie w naturze może osiągać nawet 2 metry długości, jeżeli chodzi o liścia. I jest ona epifitem, także rośnie na drzewach, dlatego można ją uprawiać w wiszącym koszu i wtedy te liście tak ładnie będą spadać. Dwa rozmiary, czyli doniczka około 5 cm oraz w doniczce około 8-7 cm. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda w porównaniu z dziewiątką, to proszę. To jest dziewiątka holenderska, to jest doniczka, jakiej będzie ona sprzedawana. Także widać, że to jest troszeczkę mniejsze. Takie coś właśnie w granicach 7-8 cm.
Wszystkie rośliny są bardzo dobrze ukorzenione, sprzedawane oczywiście w mchu, sphagnum. Jeżeli chodzi o kwiaty tego anturium, to oczywiście ono kwitnie, jednakże same kwiaty nie są spektakularne. O. Mam nadzieję, że możecie teraz zaobserwować tutaj, jak to anturium może kwitnąć. I czasami na tym anturium mogą się zdarzyć, jak i na wszystkich innych roślinach, uszkodzenia takie mechaniczne, uszkodzenia importowe. Także niestety należy się tego spodziewać. Pokażę Wam jeszcze tutaj za chwilę inne te anturia, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rozmiary. O, o. Te liście są naprawdę pięknego odcienia zieleni. I takie są, można by powiedzieć, tak duże, lekko skórzaste, ale kompletnie nieśliskie, z minimalnym meszkiem. Ale to są takie moje bardziej odczucia. Takim naprawdę delikatnym meszkiem. Nie wiem, nie da się tego dokładnie opisać niestety. Co nie zmienia faktu, że to anturium jest naprawdę cudowne. A tutaj mam paletkę dostęp z tymi mniejszymi anturiami. Również jest bardzo mocno ukorzenione. I to jest doniczka o średnicy około 5 cm. Takie mocno około 5 cm, gdyż to jest bardziej 4,5, ale za to jest wyższa. Nie wiem, czy uda mi się... O, udało mi się wyciągnąć. Z tego, jak je wcześniej importowałem, to wiem, że ta anturium raczej szybko rośnie. Także raczej zalecałbym za niedługi czas przesadzić te anturia. I to, i to już do większych doniczek. Także spójrzcie, jakie śliczności. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wszystkie rośliny inne niż hoje. Film z hojami pojawi się w najbliższy czwartek. A rośliny również zostaną wystawione na aukcję w najbliższy czwartek o godzinie 19. Aukcje będą aktywne tylko i wyłącznie do niedzieli, do końca dnia. I wysyłka będzie się od razu po niedzieli, dlatego że później mam studia już i inne moje sprawy. Także z regularną sprzedażą dopiero wrócę mniej więcej tak w lipcu. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie oglądać więcej takich filmów, możecie zostawić komentarz, łapkę w górę. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić moich innych filmów. I widzimy się kolejnym razem. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Cześć!